Trenerze, gratulacje. Chyba w najśmielszych marzeniach nie przypuszczaliśmy, że ten mecz się skończy tak szybko i tak łatwo.
No, tak szybko, tak łatwo to nie najważniejsze. To no, nasz cel to było wygrywać tutaj w Jastrzębiu i no fajnie, fajnie, że graliśmy jeszcze lepiej niż na Torwarze. Myślę, że nikt nie tracił motywacji, czy no, wiadomo, że nie jest nasza drużyna, chyba jest trochę inaczej, ale jest drużyną i to jest najważniejsze, czyli myślę, że pokazywaliśmy dzisiaj na boisku, czyli no bardzo, bardzo pozytywnie.
Czy ta motywacja była najważniejsza przed tym meczem?
Nie, motywacja jest. Kiedy gramy takie mecze, to nie trzeba motywować drużyny, bo motywacja jest cały czas bardzo wysoka.
Po raz kolejny świetnie zagraliśmy blokiem. To chyba był jeden z najważniejszych elementów w tym spotkaniu.
Jak zawsze, jak zawsze. No, myślę, że różnica była szczególnie na ataku. Nie działało tak dobrze kilka dni temu u nas. No, dzisiaj dużo, dużo lepiej atakowaliśmy i czyli no fajnie. I to blok obrona to, no, to tyle pracowaliśmy, że no, jest stabilny cały czas, ale myślę, że możemy zagrywać jeszcze lepiej.
Jak wrażenia z debiutu Maćka Muzaja?
Debiut. Na boisku dobrze grało, czyli bardzo fajny dla nas mecz. Drugą opcję jak Muzi, i czyli no, bardzo dobrze już zaintegrowany, idealny.
Dziękuję bardzo.